Nie trzymaj mnie, dawaj.
Idziemy już do parkingu samochodu.
Dobry?
Dzień dobry. O, pan mnie poznał, oglądał się z synem. Znaczy się na tej hulajnodze bodajże, nie? Czy coś takiego. Dobra. Trzymajcie się, moi drodzy. Do następnego jakiegoś ujęcia filmu. Miłej niedzieli życzę Państwu. Miłego wypoczynku. Tu coś jest, tu grillują chyba, jak się nie mylę. Trochę ludzi jest. No.